Jest źle, bo bardzo mocno zalewasz skórki i kurczę, no nie wygląda to dobrze. Jest bardzo nierówna krzywacja zewnętrzna, czyli ta powierzchnia paznokcia patrząc od frontu. Pozalewane są skórki, aż bym powiedziała napuchnięte. Tutaj będziesz musiała popracować dość, ojejku, bardzo grube wolne brzegi. Do tak krótkich paznokci tu my nie musimy budować nic. My tylko po prostu cieniutko nakładamy żel i tyle, no. Leciutki łuk tylko tworzymy na grzbiecie, bo to tutaj wszystko to są pozalewane skórki, bardzo niedobrze. I robisz sobie krzywdę tym niestety. Ja nie wiem, czy ty cokolwiek robisz z tymi skórkami, bo żeby aż tak pozalewać, to jest wszystko na nabłonkach, to będą zapowietrzenia, to będzie odpadać raz, dwa. Jest bardzo, już się coś złego dzieje z tymi skórkami, bo już są takie przesuszone. No, szczerze powiedziawszy, dawno nie widziałam tak źle wykonanych paznokci. No niestety bez jakiegoś szkolenia, nawet tutaj na YouTubie bezpłatny nagrałam taki wam kurs online, kurs live. To jest taki bez montażu, wiadomo, że to jest ułamek tego, co jest w kursie takim na quloo.pl, no ale zawsze coś, jest tam ten